Wyrok dla teściowej Gene'a Hackmana, morderstwo, manipulacja i ostatni akt zdrady. To nie był pożegnalny uścisk ani ostatnia rozmowa przy kominku. To była cisza, zimna, przerażająca cisza, która zapanowała w domu legendy Hollywood. Gene Hackman i jego żona zostali znalezieni martwi, lecz to nie koniec tej historii. To dopiero początek najciemniejszego rozdziału, ciała odnalezione w osobnych częściach rezydencji. Psy czuwające przy drzwiach, brak oznak włamania, lecz ślady walki. A potem, najważniejsze odkrycie, wszystkie ślady prowadzą do jednej osoby. Cichej staruszki, teściowej, Yoshi Pfister. Dlaczego kobieta, która powinna być symbolem rodzinnego ciepła, zamieniła się w bezlitosnego kata? Jakie tajemnice skrywała przez dekady? I co tak naprawdę wydarzyło się w ostatnich dniach życia Gene Hackmana? To historia o obsesji, kontroli i rodzinnej zdradzie. O kobiecie, która przez lata żyła w cieniu, aż wreszcie ten cień pochłonął wszystkich. Zostań z nami i odkryj prawdę, która zburzyła ciszę w domu legendy Hollywood. Wyrok dla teściowej Gene Hackmana, pożegnanie na zawsze. Gene Hackman, kiedyś uważany za twarz Hollywood, ikona kina, legenda, której nazwisko niosło ciężar pięciu dekad niezapomnianych filmowych emocji, nie mógł przypuszczać, że ostatni rozdział jego życia zapisze się tak brutalnie. Życie, pełne blasku i licznych nagród, miało nagle stać się areną dramatycznej tragedii, która wstrząsnęła całym krajem. Mroźny poranek w Santa Fe, w cichą, zimową środę, dwudziestego szóstego lutego, miejscowa policja przybyła do domu Gene Hackmana w Santa Fe w ramach rutynowej kontroli stanu zdrowia. Jednak to, co odkryto we wnętrzu rezydencji, było dalekie od zwyczajności. W milczeniu i przytłaczającej aurze tajemnic, funkcjonariusze natrafili na przerażające sceny. dziewięćdziesięciopięcioletni aktor oraz jego żona, Betsy Arakawa, leżeli martwi w oddzielnych częściach domu, jeden cicha sylwetka zgarbiona w błotnistej pralni, druga, spokojnie rozłożona w osobnej części rezydencji.
Na pierwszy rzut oka mogło wydawać się, że dom został opanowany przez naturalny spokój, lecz głęboka cisza skrywała mroczne sekrety, a niedaleko od ciał znajdował się martwy pies, podczas gdy dwa pozostałe zwierzęta stały niczym cisi strażnicy, świadkowie niewyjaśnionej tragedii. Tajemnice domu pełnego sekretów, rodzina Hackmanów, znana ze swojej dyskrecji, od dawna utrzymywała granice prywatności, lecz nic nie wskazywało na nadchodzącą tragedię. Sąsiedzi zaczęli zauważać, że telefon nie odbierał połączeń, a zwykle obecna gospodyni domowa została nagle poinstruowana, by nie przychodzić. Mimo że Gene Hackman w ostatnim kontakcie siedemnastego lutego brzmiał jak zawsze skupiony, jego głos zdawał się być pełen rozproszenia, jakby jakaś niewidoczna siła odciągała jego uwagę. Dziewięć dni później cisza, która otoczyła dom, stała się przytłaczająca, śledztwo, niewyjaśnione dowody i zimne kalkulacje. Na miejscu zbrodni nie odnaleziono oznak włamania ani chaotycznych śladów brutalnego rabunku. Zamiast tego wszystko wskazywało na precyzyjnie zaplanowaną akcję, zarówno Gene, jak i Betsy mieli ślady zewnętrznych obrażeń, które przeczyły naturalnemu zgonowi. Ślady walki, siniaki na ramionach, pęknięcia kości, a nawet nietypowo ustawione przedmioty, wszystkie te elementy budziły podejrzenia o świadome przeniesienie ciał, by ukryć prawdziwy przebieg wydarzeń. Co więcej, pomimo zamkniętych drzwi, alarm nie został wywołany, a dom, choć z pozoru nienaruszony, krył w sobie niuanse, które wskazywały na wewnętrzną zdradę. Dowody szybko zaczęły kierować uwagę organów ścigania ku osobie, która przez lata zdawała się być niemal niewidoczna dziewięćdziesięciodwuletniej teściowej Betsy, Yoshi Pfister. Z pozoru cicha, delikatna i niemal stereotypowo staroświecka, Yoshi była obecna na rodzinnych spotkaniach, lecz niewielu zdawało sobie sprawę z głęboko zakorzenionych problemów, które kształtowały jej osobowość. Rodzinne tajemnice i mroczne korzenie. Yoshi Pfister urodziła się w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku na Hawajach, w surowym, postwojennym środowisku, gdzie tradycja, dyscyplina i tajemniczość miały pierwszeństwo.
Wychowana w restrykcyjnym domu, gdzie emocje uważano za słabość, nauczyła się tłumić swoje uczucia, budując maskę niewinności i posłuszeństwa. Jej małżeństwo z amerykańskim żołnierzem, Ronaldem Ferem, dało początek nowej erze, ale jednocześnie zrodziło fundamenty dla późniejszej obsesji nad kontrolą i podporządkowaniem. Betsy, jedyne dziecko Yoshi, już od najmłodszych lat była kształtowana przez matczyną surowość, lekcje fortepianu, baletu i matematyki w tempie, które przyprawiało o niedowierzanie. Życie Betsy, niegdyś pełne obietnic niezależności i artystycznych marzeń, stało się sceną nieustannej walki między pragnieniem wolności a oczekiwaniami narzuconymi przez matkę. Gdy Betsy zdecydowała się na związek z Gene'em Hackmanem, mężczyzną znacznie starszym, lecz uosabiającym blask hollywoodzkiej legendy, Yoshi poczuła się zdradzona. Jej ciche, lecz rosnące w sobie uczucie gniewu, stopniowo przeradzało się w obsesję, która miała doprowadzić do niewyobrażalnej tragedii. Chronologia wydarzeń i niewyjaśnione sygnały. Śledztwo ujawniło, że kilka dni przed tragedią, w domu Hackmanów zaczęły dziać się rzeczy niepokojące sygnały. Dzwoniący telefon, nieodebrane wiadomości, nagle zalegająca poczta, wszystko to budziło niepokój wśród sąsiadów. Jeden z mieszkańców opowiedział, jak słyszał ciągły, nienaturalny szczek psa, który nagle ucichł, co tylko potęgowało atmosferę zagrożenia. Ostatni telefoniczny kontakt z Gene'em Hackmanem miał miejsce siedemnastego lutego, gdy w rozmowie telefonicznej z agentem literackim zabrzmiał niepewnie, jakby myślami był gdzie indziej. Tego dnia czas zdawał się zwalniać, a nagłe przerwanie połączenia stało się przerażającą przepowiednią. Niewielkie, choć niepokojące szczegóły, otwarte okna mimo mroźnej zimy, niezabezpieczone wejście, zapowiadały, że ktoś, kto znał dom od podszewki, mógł swobodnie w nim się poruszać. Niewidoczna ręka zdrady, gdy policja weszła do rezydencji, znalezione ciała nie dawały miejsca na przypadkowość. Gene Hackman, znaleziony w pochylonej pozycji w pralni, miał na sobie ślady brutalnej walki, pęknięty nadgarstek, siniaki, krwawe zadrapania.
W innej części domu Betsy Arakawa spoczywała pozornie spokojnie, choć drobne obrażenia na jej szyi i wyczerpujące ślady uduszenia zdradzały, że jej ostatnie chwile były równie dramatyczne. Wszystkie te szczegóły sugerowały, że morderca działał z zimną premedytacją. Najbardziej przerażające były odkryte dowody wskazujące na osobę, która miała dostęp do domu, Yoshi Pfister, teściowa, która przez lata była postrzegana jako cicha i nieinwazyjna. Jej obecność w domu, niepokojące ślady jej odcisków palców na rozbitym lampowym podstawkach oraz zagadkowy szalik znaleziony w koszu na śmieci, stały się kluczowymi elementami skomplikowanej układanki. Kulminacja, śledztwo, aresztowanie i mroczny wyrok, kiedy szczegółowe badania dowodów, od analizy śladów D N A, poprzez wywiady z sąsiadami, aż po cyfrowe ślady w telefonach, zaczęły wskazywać na Yoshi, sprawa nabrała dramatycznych rumieńców. Okazało się, że Yoshi nie tylko posiadała własny klucz do domu Hackmanów, ale jej telefon wykazał dziwne przerwy w aktywności, a jej ruchy, rejestrowane przez pobliskie kamery, idealnie zbiegły się z momentami, kiedy w domu zapanowała śmierć. Zarówno fizyczne, jak i cyfrowe dowody tworzyły obraz osoby, która z zimną kalkulacją i premedytacją przeprowadziła czyn, mający na celu odzyskanie kontroli nad rodziną. Yoshi, niegdyś uważana za niepozorną, delikatną kobietę, została obwiniona o brutalne zamordowanie własnej córki Betsy oraz jej męża, legendarnego aktora Gene Hackmana. W dramatycznym procesie, pełnym napięcia i emocji, sąd jednogłośnie uznał ją za winną morderstw. Podczas aresztowania, przeprowadzonego w spokojnej, niemal chłodnej atmosferze luksusowego domu opieki w Los Angeles, Yoshi nie wykazała ani śladu skruchy. Wstąpiła do celi spokojna, zaskakująco opanowana, jakby cała tragedia była jedynie długofalowym, wyrachowanym planem, którego finał był nieunikniony. Dziedzictwo tajemnicy i bolesnych sekretów, historia Gene Hackmana i Betsy Arakawy szybko stała się przedmiotem intensywnych spekulacji mediów, dyskusji w kręgach kryminalnych, a także przedmiotem niepokojących teorii spiskowych. Ostatecznie jednak mroczne sekrety rodziny Hackmanów wyszły na jaw, opowieść o miłości, zdradzie, długotrwałej kontroli i bolesnych rodzinnych ranach, które przez lata były ukrywane pod maską uprzejmości i tradycji.
Yoshi Pfister, od zawsze uważana za cichą, niemal niewidoczną postać, okazała się być kluczowym elementem tej tragicznej układanki. Jej droga, wydeptana przez lata surowych zasad, rygorystycznej dyscypliny i ukrytej urazy, ostatecznie doprowadziła do katastrofy, która nie tylko zakończyła życie dwóch ukochanych osób, ale również na zawsze zmieniła sposób, w jaki postrzegano rodzinne tajemnice. Refleksje nad tragedią. Tragedia w domu Hackmanów to nie tylko historia niespodziewanego morderstwa, to opowieść o tym, jak niewypowiedziane konflikty, ukryte żale i obsesyjna potrzeba kontroli mogą przeistoczyć życie w koszmar. To przypomnienie, że nawet najspokojniejsze z pozoru domy mogą skrywać mroczne sekrety, a najbliżsi nam ludzie mogą stać się sprawcami niewyobrażalnych zbrodni. Wyrok dla Yoshi Pfister stał się bolesnym symbolem rozpadu rodziny, która przez lata budowała swoją historię na pozorach, lecz w głębi serc tliły się tajemnice, które z czasem eksplodowały z przerażającą siłą. W obliczu tej tragedii, cała społeczność, fani i miłośnicy kina, którzy niegdyś podziwiali Gene Hackmana, musieli pogodzić się z faktem, że nawet legendy mogą zakończyć się w cieniu zdrady i przemocy. Ten dramatyczny, pełen szczegółów i napięcia zapis ostatecznych dni Gene Hackmana oraz tajemniczej postaci Yoshi Pfister pozostawia widza z bolesnym przesłaniem. Nawet w świecie pozornej doskonałości kryją się mroczne sekrety, a najbliższe relacje mogą stać się areną największych dramatów. Czy naprawdę jesteśmy w stanie poznać wszystkich ludzi, których nazywamy rodziną? Historia ta przypomina, że czasami za spokojnym uśmiechem kryje się mrok, a cicha obecność może stać się przyczyną tragedii, która na zawsze zmienia bieg życia. To opowieść, która nie tylko zszokowała społeczeństwo, ale również pozostawiła trwały ślad w pamięci, zmuszając nas do refleksji nad ceną, jaką płacimy za ukrywanie prawdy i nieujawnianie bolesnych sekretów. W obliczu tej tragedii jedyne, co pozostaje, to pożegnanie na zawsze z człowiekiem, którego światło już nigdy nie zaświeci na wielkim ekranie, oraz z historią, która przypomina, że prawda, choć bolesna, zawsze wyjdzie na jaw. Mam nadzieję, że ta wersja spełnia oczekiwania pod względem spójności, bogactwa detali oraz dramatycznego i emocjonalnego przekazu.